3, 4. Witam was w kolejnym odcinku na kanale, no na kanale Lejzer. To jest drugi odcinek z taki mój blog tutaj. Chciałem, zobaczyłem, że nie wyświetlenia były z tego, no to mówię, że z jednego nagram, może jeszcze ktoś to będzie chciał oglądać, to wiecie, to jest drugi odcinek, oczywiście ktoś się nie pamięta mojego imienia, jestem Wiechu. Tylko muszę tego GPS odpalić, bo ja tutaj pojechałem do góry, czy jechałem do góry, czyli tam w tą stronę. O Jezu! Po prostu jedziemy do domu właśnie. Światło zgaszę, bo mało, jakby Paweł jechał, to w dzień to bym dostał mandat. Trzeba w prawo. Byłem po prostu załatwić sprawę z polem, bo to było te pole, to moje pole było, tylko że w dzierżawie dzisiaj byłem właśnie, kolega był mi przyjął, tam byśmy u papieroga, przyjeżdżam u tam mojego znajomego, tu byłem niedaleko, przez pola jechałem i wracam na gospodarstwo. Nie wiem, czy dzisiaj trzeba te prasowanie słomy się zająć lub kolejne żniwa, bo mam jeszcze na pole żniw i trzeba sobie je skosić. Już powoli dojeżdżamy, powolutku jadę, bo to kurde, no te auto, te milicyjne tu jeżdżam jak pogrzane. Bo zaraz będziemy skręcać, także już też nie wolno za bardzo przyspieszać. Nie muszę kawałek prosto, bo to tam nie jadę, bo tam też trzeba jakieś pole. Mam się jeszcze kawałeczek. Może by nie zwolniać, oje, bo tam jak ktoś tu jedzie, to... Łe, nie trafiłem! Przepraszam. Samochód mnie rozproszył. I niestety... Dobra, już jestem na gospodarstwie. Nie wiem, czy ja tu przejadę, bo tutaj ta żółka stoi. Samochód z tyłu postawię. Chyba że przejadę jakoś bokiem. Trzeba go ostawić. Trzeba jakiegoś garaż ten samochód zrobić. Jest, dobra, przejadę. Tylko już do tyłu go postawię. Może nie mam czasu go przestawiać, to... Łe! Uderzyłem. Teraz to tutaj, kurde, na tym podwórku. Dobra, niech stoi na razie tak to. Mi nie przeszkadza, także... Później się go, na razie tę dupę przestawi mu tam jak będzie po prostu zrobione, ok? Zamknijmy sobie bramę. Albo nie, bo gdzie 60, idziemy od razu prasować, bo nie mam czasu dzisiaj wiele, a muszę pozamykać wszystkie klapy, posmarowałem. Dobra, se, ona jest złożona czy złożona? Trzeba ją złożyć. A no ja, bo wał był źle założony. A jeszcze to zamknijmy tą klapę, żeby się coś nie stało. To złożę. O, a, wsiadłem. Już żeby się nie zahaczyć wózek z headerem. Dobra, idziemy. Będziemy przez pole.
Trzeba ją rozłożyć. Składałem prasę. Otworzyłem sobie klapy tu z tyłu, bo mi nie będzie kostek ładować. Bo mi nie będzie mi prasować po prostu. Żeby 60 się nie spociła. A, nie ma tutaj dzieje, nie? Czekajcie. Czy ja muszę jeszcze podbierak obniżyć? Okej, obniżony. Teraz muszę podpalać. Włączyć się na biegi. Będziemy prasować. Przepraszam, jak mijaki, ale ciężko tu. Kurde, tutaj ciemno jest. Nie widzi. O, tu będzie jaśniej, to będzie ładniej, lepiej widać. O, idziemy prosto już. Objedziemy dookoła jedno. Przejazd. Takie, tutaj jakiś łąka, tylko że tutaj... Ale. Ciężko to kurde namanewrować, ale wziąłem 60, bo nie chcę 40 brać do prasy, bo już pokazałem 40, 60. Kurde. Muszę trochę ją cofnąć. Już tak będę talerzował, także. Tak gówno jechałem, żeby się przydało, bo trochę tej widły wziąć widłami, to kurde zgarnąć. Ech, przyda się, później się spróbuję, później po odcinkach to zrobię te widłami. Objadę sobie długo, tutaj sąsiad mieszka, to tam taki miły, to przyjedzie. To wiesz, takie pozbieram później do pracy to włożę po prostu. Będę jechał jeszcze sobie jeden przekos. Będę jechał po prostu tak po tym, po kosie, bo po prostu mi łatwiej będzie. O. Trochę nierówno, ale staram się jakoś to wyrównać. Słowo koniec i gaśnie. Muszę bardzo blisko jechać pod tego. Tak nie jadę równo, ale staram się. Nie, później to trzeba cię przyczepy, jedną, bez jedną przyczepę do tego. Moją to będzie do starą. Tam burty otwierane i otworzę burty i będę zbierał.
Chcecie zebrać tą słomę, ci taki odcinek. Nie, a nie, pokazywałem, nie wiem, czy ktoś tam sipą sprasował. Uważam, że jak moja sypa działa, to tak tyle lat, to człowiek ma to. Jedziemy tam teraz, bo tam już przejazd. To jest małe pole, tak że tych kostek troszeczkę będzie. Będzie idealnie Warszawus jeden, czy tam kilka Warszawów w zimę. Jeszcze, bo nie robiłem dużo tych kostek. Ja zawsze robię tylko z jednego czy dwóch polu, bo mi tam jak coś to kupuję, bele od sąsiada. Zawsze w zimę. To prasuję prasą, a co nie mogę, to po prostu. O Jezus! No dobra, tu teraz jedziemy tu. A nie wypasujemy elegancko. 60 jeździ, to roboty robi, to wiecie to. Boże. Muszę ja, wiecie, tak patrzeć, bo ona nie lubi czasem prasować. O. O. Teraz już teraz tu jadę, bo tutaj jest przejazd, także o, wrócimy sobie elegancko. Resztki później sobie pozbieram i może do kurów dodam. No jakieś tam zbieranie sąsiadowi na palenie czy coś tam. To idziemy tu teraz. Ta prasa ma już swoje lata, ale to jest lepsza niż ta jaga, co była. To prowokowali jakieś na tych kunów. Dziuro. Słowko. Szczęście. Te resztki pozbieram później widłami jeszcze i wyprasuję. Idziemy teraz tu. Tu jeszcze pokos jest, także trzeba składnie wyprasować. Poprasujemy i po robocie. Słowo koniec. Gaśnie film. O Jezu! No wiem, ta ośka taka C jest. To... Nie wiem, gdzieś jedziemy. To jest, kurczę, pogubiłem gdzie to po prostu sobie się raz pozbiera, to po prostu... Mogę palcem wyłamywać uro. Tu są już resztki, tam jeszcze jeden, czy o, tutaj jeszcze pojedziemy tak po kosie. O, tu jeszcze jeden przejazd, o to zaraz tam pojadę. Tam jedziemy teraz w tamtą stronę.
Teraz będziemy. To jest te pole małe. O Jezus! Znowu wywaliło mnie. O, teraz idziemy tu. Właściwie na pokaz został, także 3 na 2, także zaraz zrobimy elegancko. Czekajcie. Bo 60 belkę tutaj. Złapię ją. O, ale ładna. Związało mi? Jo, ale ładnie, ładnie. Przerzucę trochę. O, okej. Żeby mi tu 60 nie podrywało. Tu jeszcze jedno wezmę, żeby pod koła, żeby... Puh. 39 już zabija takich małych, także to tak jest dużo, jak na takie pole. O, tu jeszcze jeden przejazd został, także trzeba go Jeszcze tu, oj, tu są jeszcze ile przejazdów. To jeszcze poprawimy, bo jeszcze zostało to. To jeszcze tutaj pojedziemy, bo tu pod laskiem. To taka najgorsza ta słoma jest, ale... No ale trzeba to wykosić. Palcem wyłamywać. Później to się pozbiera widłami i to się zaprowadzi do Jarka takiego mojego znajomego, on to tam to skupuje. On to skupuje takie słomę, bo to mówi, że to jest bardzo dobra słoma i te resztki takiej starej słomy to on mi to skupuje. O, czekajcie. Ciężko mówię tutaj, to pole dziadowskie, ale przy roku to będzie trawa. Nie wiem, czy tutaj zrobimy jakieś po prostu o góry, po prostu tutaj coś zrobimy za działkę, coś do roboty. Takie ziemniaki czy coś, bo tutaj to się nic nie nadaje. Oj, oj, oj. Oj, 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 co się stało? A, belka. Na belce. No tu jeszcze zajedziemy, bo to jest przejazd. I tam jeszcze pojedziemy. No tutaj się podjedziemy, bo nie robiłem jeszcze to. Dokończmy. Jezus! 60 to ma taki pech. Użyję siły baby, tej mężczyzny. I podważę to po prostu. O. Muszę ją wyjąć, bo kurde, belka. Ja wiem, te kostki to są dziadostwo po prostu, wiem, bo kurde, ci się w koło wpadają, też przynajmniej za 2 lata już nie będę tych kostek robił, bo trochę na znajomego też będę robił. No, w tym roku jeszcze na usługi będę jeździł, bo jako jedyny ja jeszcze jakieś usługi. Jeszcze jedziemy tam. I jeszcze raz zgramiam to i pewnie jeden przyjazd może jeszcze będzie, także pójdę sobie poza odcinkiem, pozgramiam to co mogę, to i później będziemy No tam jeszcze jedziemy, tam jest przejazd, tylko teraz właśnie 60, żeby belek ginie. Aj. I zablokowało się. Aj, nienawidzę tych belek. Wkurzają mnie, ale tu jeszcze jest jeden przejazd, także zróbmy go, bo żeby ktoś mi nie zawalił, bo te ludzie to w tych czasach to wszystko lubią, nawet słomę. Bo biedactwo to jest teraz w tych czasach to ludzie narzekają, to taka, że słoma to jest dla nich. Dla mnie to jest skarb ta słoma. On tu jeszcze przejadę. Jakiś kawałeczek został niespasowany, także... Szczerze myślę, że pozdrawiam sobie taki jeden wielki... Poza odcinkiem to już porobię. Jeszcze tak sobie tutaj co pozostawało. O, tu jeszcze jakieś są, także zaraz to się popoprawia. O, tu jest jakiś jeszcze wielki. Jeszcze kilka belek będzie z tego przez to. No taki kawałeczek tu zostało. Szkoda, żeby to zostało. No idziemy jeszcze jeden tutaj, o, bo elegancko. O, tu jeszcze przejadę. Ja sobie jeszcze poza odcinkiem pozbieram, po prostu zostanie to. O, tu jeszcze przejadę. Chyba to wszystko takich. No, tu jeszcze zostały jakieś resztki. O, ja, bo to czastka pozbierać. Ile lata po mamy w pokosie, ale tutaj. Bo najbardziej przy drodze to ludzie lubią kraść, także no, to i tutaj. Tu jeszcze taki wielki przejazd. O, tu są jakieś jeszcze resztki, to też trzeba będzie pozbierać widłami i dodać do... Ja to nie wiem, czy samą zbieranicy nie wezmę i po prostu od sąsiada i to pozbieram po prostu i to mu wwiozę, bo to takie resztki to tam. Jak nie, to spróbuję pokos poza odcinkiem zrobić. No tam widzę jeszcze jest jakiś kawałek pokosa. Szkoda, żeby to zostało. Nie wiem, czy tu wjadę. Wjadę. O, dość ciężko. Jeszcze tutaj przejadę, o, też taki zostało. Jeszcze 3 litry. No to zaraz będzie, jeszcze znajdę. O, tu jeszcze jest. O, czekajcie, tylko wezmę tą belkę, żeby mnie nie wkurzała. I tą. O. O, tu jeszcze przyjadę. O, tu jeszcze jest. Jak to zbieram, bo ja to wiecie, to. Tak, gdzie to zostało jeszcze, jak patrzę. Tak biegam po latam. Tu jeszcze coś jest. Tutaj to później to ja przyjadę do sąsiadowi, to... Jest po owsie tutaj, no tu jeszcze jest. O Jezus, taki powszechniowy, to teraz taki przyjadę. Jeszcze tam przy drodze zostało. No tam przy drodze to najbardziej ludzie robią kogoś. O, to jeszcze przyjadę przy okazji. O, tutaj jak zostało to.
Szczęście. Już. O, widzicie, jeszcze belka będzie. Jak się dobrze człowieku prze, to jeszcze to... O, tu przejadę, bo to jest ciemno tym laskiem, tak nic nie widać. O. O, tu jeszcze zostało. No widzicie? Ja zbieram wszystko. O Jezus, poderwał praskę. Ech. Nie, nie poderwało. O nie, nie wiem, o co chodzi. Muszę mieć tą rękę, bo... Magik. A co jest? Jednak coś poderwało. A, prawda. Dwie nawet, Jezu. Ja na przykład zimę używam tych belek, bo na przykład mi do ciągnika są potrzebne. No, no tu jeszcze przejadę. No. O, takiego dużego przejazdu to nie zostawię. Wszystko na razie. 60 pochodziła trochę na pełnych obrotach i spaliła trochę tego paliwa, także no... Narobiła się trochę. Gaśmy światło. O, no to można bardziej zapalić, ale ja nie potrzebuję. Rozładujmy teraz resztę prasy, co mi zostało, także no... Już to jeszcze belka by była, jak się człowiek uparł. Ja tu później sobie pozbieram. Dobra, przed wyjazdem oczywiście trzeba wszystko poskładać. Do kupy. Czyli tak, składamy do góry. Składam, czyli to składamy. Składamy to, bo tutaj nie może być otwarte. O. Składamy po prostu prasę. Ok, skrypty porobione. Później to się pozbiera. Przejadę 60 przez pole. Prasa fajnie się sprawdziła, fajnie porobiła. Ja ją postawię na razie z gospem, bo... No jeszcze może będzie... W tym roku na pewno jeszcze, zaraz na pewno wyjedzie, także spokojnie w tym roku jeszcze sobie porobi. Na razie tu postawię z tyłu. 60 też na razie, bo prasowane. Później to się pójdzie tam pozbierać. Nie, później teraz trzeba by to pozbierać. Trzeba by wziąć. Czekaj, trzeba ją przyczepę podczepić. Weźmiemy 40 do zbierania. Tego Ursusa muszę przestawić, bo on tu stoi. Czekajcie, to może do maszyny pozbieram. O, na razie postawiam to, bo ja muszę wziąć. Na razie wezmę tutaj, co to jest. Co tu leży, to wezmę. Zaraz to pozbieram. No wszystko, bo już skrzynkę w domu, to nie, już w domu naprawiłem talerzówkę. Wymieniłem jej talerze, ale są takie na zardzewiałe, bo nie miałem innych. Trzeba wziąć tego gepla, podnieść. O. I co zrobić? Aha, czyli... No to złożę. Tak elegancko, jeszcze lepiej. Ursusa na razie postawić z tyłu, bo on będzie niedługo jutro będzie talerzował, także... O.
Palimy. Go tam. Gdzie ja mam go postawić? No tak mało miejsca jest na tym gospie, że kurde. Na razie go postawię tu. Będzie stał sobie tu. O. O. Stoi. Na razie do tego gospą. O, czy do go wsiąść. A czemu go bierzemy po prostu? No bo nie będzie mi jeszcze sprzęt potrzebny. A jaką ja biorę przyczepę? Nie, tej nie biorę, bo ona jest mi niepotrzebna. Chyba że będzie trzeba, to jak załaduję ile będę mógł, to... Trzeba odczepić tę przyczepę. Że trzeba podjechać. Kurde. Pojedziemy tyłem. Przejedziemy tam. Spróbujemy jakoś to przejechać. Pojedziemy po prostu polem. Taką 4... A bierzemy 40, po prostu mi do zbierania jest lepsza. To kurde, te puszka mi wkurza. Tu nie, bo to jest gospodarstwo. Zjeżdżamy tutaj i wjedziemy przez pole. Oczepimy, weźmiemy to na razie dużą, przestawimy. Trzeba ją przestawić będzie. Ursusa tam postawiłem, ale to nie ma problemu, bo przejazd nie zrobiłem specjalnie, żeby było na przejazd. Ursus ten na razie nie będzie używany, także no. Ursusa na razie nie widzieliście jeszcze tego w akcji, praktycznie oprócz tego zbierania. On tych odcinków na zapas to nagrywam, że na pewno będzie dobrze. Że nagrywam, czy jak nie ma czasu montować, czy tą przyczepy... A, źle podjechałem. Aj. Czemu biorę 40 na przykład, a nie Gepla, na przykład tego dużego do zbierania? Bo ja wiem, że wziął człowieku przyczepę. Dobra. Jeszcze kawałek. Ja, może być. Czekajcie. I tą... Ją trzeba odstawić po prostu. Jest większa i także ją trzeba... Ja ją wystawię na polanę obecnie. Później się to szczepi. Bo na razie duży... No w tym roku żniw to już nie będzie, ale... Za późna pora, zaraz. Właściwie będzie padać, także te kostki trzeba pozbierać. Przyczepa jest już przepięta. A ten to wjadę po prostu... Bo tutaj się cofnie zaraz. Po prostu ją weźmiemy, bo ta mniejsza, ona ma burty otwierane. I po prostu, a tamty to trzeba by całą przepierdzielać i burty zdejmować, a mi się nie chce teraz. Jeśli robiliśmy to tą. Na razie weźmiemy te dwie małe do zbierania.
Okej, otworzymy sobie tu burtę. Otwarta burta, tutaj jedziemy kłaść bel, te stopki. Koła widzę, że mieli. A, bo kabel nie podpięte. Będziemy 40 i jeszcze to mało może. Dwie weźmiemy. Ale ja myślę, że na chyba jedna powinna starczyć na takie pole. Nie zahaczyło, nie. Znaczy się nie. Bierzemy 40, bo gepel to wiecie, to pali, a zapala tu światło. Bo tutaj to wiecie jak to. Światło się tutaj pali w tych przyczepach? No, pali się. Nie otwieram więcej burt, bo muszę jedno mieć. Zaczniemy Dzisiaj zacznę i nie będę wam tego pokazał, bo to jest nudne. Musiałbym sobie widły załatwić skądś, kurde, nie mam wideł. Kurde, gdzie ja to mam? Widły potrzebowałbym, bo ja to trochę tak, człowiek nauczony widłami, a tutaj kurde wideł nie ma. No i gdzie są te widły? Bo w narzędziach. A gdzie są kurwa narzędzia? Wiadro jest kurwa, widły. Nie ma. Także chyba dzisiaj. A Ursusem ten duży to po prostu gepla spala. Kija. Nie mam wideł. Znaczy może poszukam. Bo to czasem może gdzieś u góry to być, ale to tak. To nie ma. Zbieramy. Gaszę 40, bo... Już. No drzwi zamknę, bo mi tutaj gorąco będzie. Mi muchy nie wleciały, bo to kurde. Ja wiele widłami to wolę zbierać, bo to jak snopki. Snopki też mam. Miałem jakieś tam powiązałkę, co ciekawe wam powiem. Jezus Maria, kurde. Ja zawsze to zbierałam widłami, ale... Ja nie noszę po jednym snopku na przykład do domu, bo też tak nie... O. O, elegancko. Trzeba było nie poukładać. Dobra. W kolejnym odcinku to zobaczycie, jak już będę miał to poukładane, bo to kurde.
Bo po prostu... Bo przyczepę z autolanem zrobię. Trochę jeszcze wam pokażę, jak tylko tą pierwszą kubkę zbiorę, taką z tą poprzek. Trzy belki, te cztery snopki, bo to... Ja muszę to ładnie położyć, bo to żeby nie spadło później. O. Muszę jakoś tak w poprzek to włożyć. O, tak w poprzek to zrobimy po prostu. Będą tutaj w poprzek, tu jeszcze... Gdzie no ale górkę. Tak. Taką, tylko wam pokażę, jak to zrobić tą pierwszą część. Nie będę za was zanudzał, jak ładuję te belki, bo to jest po prostu nudne. Jeszcze wam pokażę tylko jedną i starczy, bo te stopki to... Te słomę, to... Kostki to wiecie, to tam tej słomy to... Tu jeszcze jeden. Tak pokażę wam tylko, że ładuję. No tu jeszcze jakieś jest to weźmiemy. Nie będę lata po prostu. Wolę widłami, bo widły to chociaż człowiekowi. Jakaś będzie niezwiązana, to najwyżej jeżdżam do krów ją od razu, bo nie będzie leżeć. Wszystko będzie, oj, czekajcie, bo trochę... Się to trochę, oj, no, trochę. O. Czy trochę dać półkosie. O, teraz jest dobrze. Tu trochę ją trzeba. O, elegancko, teraz lepiej jest. Prosto tu jeszcze jedno położę, dam poprzek i na tym skończymy, bo mam taką w pokrzep, także muszę do dwie wejść, bo tak trzeba. O, elegancko i już. Zróbmy już do końca, to tyle tu zostało, że 3, to te 3 wam pokażę i na tym zakończymy, bo ja wiem, że pierdzielę, że zakończę, a nie zakończę, bo kamery nie mogę włączyć, bo noszę, także baterię mam jeszcze trochę, ale to na jutro chcę zostawić. No, jak będę żniwa jutro, to żniwa. Dzisiaj będzie tego tak nie zbiorę, to zjadę z tym do domu, co będę miał. Jeszcze dwie. Trzeba tak bliżej tego, bo tu jeszcze jedna musi wejść. Mi się, że jakaś zwali, to wpierdziela, to wyłączam.
O, ale tu wejdzie? Musi wejść. Oj, wepchnie ma. To będzie bokiem, bo muszę ją wepchać. O, dawaj, w miarę jest. Dobre. Dobra, na dzisiaj tyle. Zamknę tą burtę, żeby... O, ja tą burtę mogę zdjąć. No zdejmiemy tą burtę. Zdjąłem sobie burtę, bo będzie mi po prostu lepiej. Burtę sobie później założę. No, będzie mi kurde lepiej, bo ta burta nie przeszkadza cię, tak to... Pasy i... Będę musiał powoli jechać z tym do domku i żeby nie wywalić. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i... Teraz idę zbierać te belki, bo... Jest tyle roboty z tymi belkami. Nie wiem, zobaczę, może to uda mi się dzisiaj... Nie wiem, może dzisiaj uda mi się to zebrać, ale... Chyba szanse marne. Dobra, do następnego, bo mam tyle roboty, że trzeba to zebrać dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy prawdopodobnie żniwować jeszcze jedno pole w tym sezonie i zaczniemy talerzowanie. Na pewno jutro na tym polu, także jak zbiorę to jutro, wjadę jutro z talerzówką, wam coś nagram z tego, także do następnego. Na razie, cześć.